Dobry, dobry, dobry widzowie. Kontynuujemy naszą serię w Sekiro. I powiem wam, że okazało się, że mam już wszystkie narzędzia protezy. Pofarmiłem trochę. Jak widzicie, trochę sobie tutaj ulepszałem rzeczy. Na przykład topór mam sprężynowy. Mam lepsze shurikeny. I ogólnie dostaliśmy nowe właśnie te dwie protezy. Boskie uprowadzenie i gwiżdżący palec. Mam też tarczę nową, też jeszcze w ogóle Dzidę już mam ulepszoną na 3, 4 nawet, o. Nic jeszcze z tego nie sprawdzałem, bo nie mam w ogóle na to tych dusz. Jestem totalnie bez tych duszyczek. I co chciałem powiedzieć, to to, że tym razem będziemy odwiedzać nową miejscówkę. I pytanie, głębiny czy góra? Chyba pójdziemy do świątyni. Chyba pójdziemy do świątyni. I to będzie nasza następna przygoda w Sekiro. Zobaczymy, jakie tym razem czekają nas niespodzianki. Jacy tym razem czekają nas wrogowie. I przeciwnicy, którzy dadzą w kość. O, tu mam jeszcze lucik. Cukierki, cukierki. Tych gachina to już mam bardzo dużo tych cuksów. Ich chyba ani razu nie użyłem. Patrzcie, tam mam jakiegoś mnicha. Tu się da zejść. Tu się da wskoczyć. Są mnichowie, wszędzie jacyś mnichowie, dobra. Najpierw sobie załatwimy tamtego, bo on sobie tak sam stoi, to w sumie... O kurde. Tu jest jeszcze lód. Można by tego mnicha zrobić chyba na cichacza. A to? O proszę, kto to? Tak się tylko zastanawiam, bo odwiedziłem jeszcze sklepikarza, którego w ogóle pominąłem na początku gry i on stanął na tym, że chciałby kogoś dużego i silnego, żeby pomógł mu ograbiać zwłoki z pól bitwy. I on na takiego wygląda. Może akurat by się złożyło. Dosłownie jestem po wizycie u tego handlarza.
皆、小太郎を置いておら。
なぜ泣いている。
皆に、皆は、うん。
皆。
Jaką ma twarz?
くるくる回る、たった一真っ白いお花。
なんだと。
すまぬ、何を言って、とにかく。
Aha, nic nie zrób.
ど。
Okej, czyli po prostu jak znajdziemy jakiś kwiatek, to trzeba pamiętać, żeby do niego się wrócić. Czy ja tak doskoczę? Chyba tak, nie? Na ostatnią chwilę go dorwałem. Ile golda dropicie? 35. No, nie za dużo. Liczyłem na jakiś potężniejszy zastrzyk gotówki za mnichów. A tu tak średnio. Jest to jakiś bruk? Po co to drzewko tak? Chyba że wejść z powrotem. On mnie nie widzi, wykorzystajmy to. Przy okazji dostajemy duszę. O nie! Podnieś latawiec. Co to robi? Ha. No, kolejna rzecz, której nie ogarniam. Nie mogę się do tego przyciągnąć ani nic, ale dobra. Kolejna rzecz do zapamiętania, czyli latawiec. Śnieżno-biały kwiatek dla naszego smutnego ziomka i latawiec. Jest to do ogarnięcia. Dobra, wracamy na górę. Gdzie było to drzewko? Tutaj. O, z tobą się też da pogadać.
ん？
お前、
Aha, okej.
野暮用って言っただろ。
Do tego spotkaliśmy już.
ここでの
あっちの方、向こう岸、忍びだこを使いや、だが、ずっとタコをあげて、崖下に、あいつにずっとタコをあげさせる。
対岸には、そうか。
そんな芸当が袖の下は通じねえとよ。あっちの方、崖、あいつに、まったく。
No czemu masz mu nic nie mówić? No przecież byłeś tu i ogarniałeś ten latawiec. Sprawdzę to na wszelki raz, czy nie ma czegoś takiego czasem, że puszczę ten latawiec teraz i nagle mi się odblokuje, nie wiem, nowa rozmowa z nim.
Zobaczymy. Anyway, on jest powiązany z latawcem, czyli trzeba pamiętać też o nim w takim razie. Przydałaby się tutaj naprawdę taka minimapka, żeby zaznaczyć chociaż punkciki.
あっちの方、崖、あいつ。
No, nic nie mogę zrobić. No to nic, w takim razie idziemy sobie dalej. Mnich martwy. Ciekawe, jak sobie radzą w walce takiej twardej ci mnichowie, ale póki jestem shinobi i mogę ich załatwiać po cichu, to będę to robił. Gdzie tu się mogę tepnąć? Aha, dobra. To jest tylko po to, żeby na nich zrobić atak z góry. To możemy iść dalej. O, proszę. No i otwarta walka. Chyba że... Chyba, że nie. No chyba, że nie. A jednak nie. Tam już jest... O kurde, o kurde. No to chyba nie unikniemy i tak otwartej walki. Tylko on mnie na razie zobaczył i nie wezwał reszty. Więc się z nim zmierzymy. Ciekawe to. Oj, ten ulepszony topór sobie radzi. Radzi sobie, radzi. To bardzo dobrze. Ja chciałem tylko przeczytać, bo to jest ten ulepszony. Sprężynowy topór. To jest uderzenie, a teraz mogę się jeszcze wirować. Aha, ja jeszcze to mogę przedłużyć? O, wszystko spoko, tylko zżera mi dodatkowe te dusze. Ale ogólnie umiejka super. To był jeszcze jeden chyba. Zrobiłem dwóch. Wydaje mi się, że widziałem jeszcze jednego. Na dachu jest lucik. Sakiewka. On we mnie czymś rzuca? No chodź. A, ty masz jakąś inną broń już. A ty walczysz rękoma. Okej, okej.
No jednak powiem ci, że katana chyba trochę lepsza. Braknie ci czasu na szlifowanie swoich umiejętności walki wręcz. Hops, hops. I robimy na okółkę. Po to, żeby ich zabić z góry. Czemu ty mnie widzisz? Co to jest, jakiś mage? Kurde, walą normalnie te znaki jak ja. No chodźcie. O kurde, o Jezu. Co za chłop, odbicie zrobił. O ja pierdykam. Dobra, to chyba jednak się mogą równać z kataną. Kurde, nie wiem jakie to było takie, czy to było pchnięcie, czy nie pchnięcie. Nie mam pojęcia. No, dawaj go właśnie. To zawsze trochę HP do przodu, nie? Wosk tłuszczowy. Okej. Do protezy. Czyli się przyda. A wiecie co? Chciałem sprawdzić jedną rzecz. Może sobie odpuszczę na razie petardy i wezmę to. I zaraz wam Aha, i mnie nie stać na to, a to lipa. Chociaż może jakiś dropnie. Bo wiem, że da się chyba wrogów odwracać normalnie do góry plecami. I jestem tego bardzo ciekaw. Dropnąłeś? Nie dropnąłeś. Szkoda. Chyba źle to robię. Zastanawiam się po prostu, czy mogę mu zrobić Mikiri, wiecie? I spróbuję mu zrobić to Mikiri. No, rób ten swój atak.
Ale to zrąbałeś, ziomek. Nawet nie trzeba ich odbijać, wystarczy po prostu poczekać, aż się zamachną. O, i ten. I dropnął mi właśnie jedną tą duszyczkę. Więc od razu sobie zobaczymy to, co chciałem zobaczyć. Excuse me. No, chodź tutaj. No, dawaj, dawaj. Odpalamy. Gdzie on jest? Co się stało? Czy ja ich tym zabijam od razu? Tego chyba nie zrozumiałem. <laughs> O kurwa, zniknął. Co tu się odwaliło? Co tu leży? Okej. Powiem wam, że nie mam pojęcia, co się przed chwilą wydarzyło. Tędy to na pewno nie wejdę. Chociaż... Hopsik, klapsik. Mamy drogę. Pełną tych kurde skoczków. Okej, one sobie... Okej. To idźcie sobie wszyscy w takim razie. Ops. Fajna lokacja. Bardzo mi się podoba, jestem jej bardzo ciekaw. Oni się tu respią? Nie wiem. Ale mówię, jestem bardzo ciekaw tej lokacji. Kurde. Widzicie, ile ich tu jest? Wiem, że jeszcze tam mogłem iść w jedną stronę. I know, I know. O proszę, a tu jest jakiś ich boss. Ładnie wyczyszczeni. A nie. Lol, ja myślałem, że to jest jakiś ziomek, a to jest posąg? Czy jakieś ciało, truchło, nie wiem. No tak. O kurde, tu mi machnął. Dobra. Okej. Leżysz. Całkiem smooth. Bierzemy sobie lucik.
Nasiono tykwy! No i to jest świetna wiadomość, a przynajmniej była, dopóki to coś nie zaczęło się na mnie patrzeć. Czyli to jednak był przeciwnik. Kurde mać, no to jest co? W ogóle oni dropią bardzo dużo tych cukierków. Tych ako. A te ako zwiększają siłę ataku. Jakby kozak. Sobie ich wyfarmię, będę mógł ich używać nawet na bossy, tak o. Bez żadnego problemu. Wychodzi na to, że ja tutaj... Czemu ty dalej żyjesz? Jesteś jakimś nieumarłym, tak? By się nie da zabić. A jakby cię tak czysto teoretycznie wziąć i spalić. Ciul wie, może go spalę i coś mi dropnie. Jak tak to jest trup, nie? Nie wiem. Próbujemy. Jasny ciul, nie to. 15 jak spadał. I to tyle. Dobra, to nie ma sensu go bić w takim razie. Odłamek naczynia i cukierek kolejny. Da się tutaj wyjść jednak. Tak w sumie, żeby sobie z kimś... O nie, to jest całkiem osobna lokacja. Dobra. Truposza zostawiamy i idziemy sobie fajnie słodko. Jeszcze raz na chwilę w dół, bo tam jest jedno miejsce, które olałem. Chyba że to jest po prostu pójście naokoło. I tak się tam dojdzie. No ale no to wtedy tak czy inaczej nic nie stracimy, a straciłbym, owszem, dużo lutu. No i super. A tutaj? Nie widzę potrzeby. Dobra. I kolejny lód. Ciężka sakiewka. No uwierzcie mi, że z tym goldem jest strasznie ciężko. Jeżeli chodzi nawet o farmienie tego golda, to i tak się to robi długo. A potrzeba go do wszystkiego. Po pierwsze, handlarze oferują bardzo spoko rzeczy, często za tego golda i często są one drogie. To kolejną sprawą jest to, że do ulepszeń protezy też potrzeba dużo tego golda. Na tą dzidę, którą z drugiej strony w sumie też sobie możemy przetestować. Na tą dzidę chciałem wydać tysiaka. Tak sobie o. Symbole ducha 1 tylko? Kurde, to dzida OP. Spiralne pchnięcie mam na raz. Wleczenie na dwa i przytrzymaj, przygotuj włócznię, żeby zrobić natarcie. Aha, ale to są, patrzcie, to są różne.
Tu są różne. Przygotuj wiecznie biegnij przed siebie. Mocne spirale natarcia. Sprawdźmy sobie najpierw rozszczepienie. Jak wygląda. Aha, w ten sposób. Dobra. Czyli obszarówka. Ale z drugiej strony dobrą obszarówką może mniejszy zasięg ma, ale za to mogę się dłużej kręcić na wiecie czym, na toporze. To już czysto, czysto, czysto treningowo go zrobiłem. Baloniki kolejne. No i co tam, ziomek?
蛇垣はのう、ふた、ひと、ひと、は、生ガキはあっちじゃ。駆け越えて、穴くぐ、生ガキ。
生ガキ。
あえ、しからば、お米、困りごと、お米をめぐ。
Kurde, ryżu też nie mam.
おこ おちの。
Ja pierdykam. Trzy rzeczy. Trzy. Ale... Aha, dać grubego do sklepikarza. Grubemu dać kwiatuszka i tej dać ryż. Ja pierdzielę. Ja to sobie chyba muszę zapisywać, wiecie? Wiatreczki. No naprawdę, chyba muszę sobie to wszystko zapisać, bo... Oho, to mi wygląda totalnie na jakiegoś fighta z lepszym typem, a tam jest tak jakby właśnie lepszy typ. No i dobra, zaraz się to ogarnie. Przynajmniej nikt mi tutaj po dachach nie stoi i na mnie nie kampi. Oni byli chyba najbardziej wkurzający z takich zwykłych przeciwników. Szczególnie ten wybuchający, który one-shotował. Tak sobie o. O i kolejne cukierki. Coś tam. Coś tam hajsiku niby dropią. W sensie malutko, ale no chociaż jest ich sporo. I nie są za ciężcy. Co się stało? Kto mnie dojrzał? Czemu on mnie dojrzał? Niby z jakiej lipy on mnie w ogóle zobaczył? Tu się da zejść w dół? Chyba nie. Totalnie mnie widzi.
Dobra. Mamy 1 na 1, ziomeczku. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O kurde, mocne. I jego atak też w sumie. To on zrobił unik, który mnie normalnie... Ziomek, opanuj się. Damage ma super, to ci mówię od razu. Dobra, no spokojnie. O, nie ma opcji. Ja już się nauczyłem skakać w tej grze. Nie mówię, że bezbłędnie, ale umiem. Oj, pięknie. Ciężka sakiewka. Dobra. Co się dzieje? O kurwa, kolejny. Liczyłem na koralik. Co ja zrobiłem? Czy ja uderzyłem w ciało? Dobra, no spokojnie. Cholera jasna. Właśnie miałem mówić, że z tym podcięciem ogarniam. Wiadomo, nie perfekcyjnie, ale dobra, i tak jest lepiej. Nikt mi tego nie zabierze. Dobra, mamy ich. Dropią sporo expa, a jak z hajsem? Kurde, stówkę dropią. Najsik. Całkiem najsik. Oho, tam się chyba da przeczołgać, czy nie? Jak myślicie? Nie. Ale już myślałem. Dobrze, dobrze. Spoko, spokojny gameplay jak dzisiaj. Zauważyliście, że tak melancholicznie bardzo jest. Na ezecie ci wrogowie. Niby biją, niby tam tykwy się kończą, ale tak, wiecie. Na spokojnie to wszystko. No nie wiem, czemu nie zabiłem tarczownika, to było głupie.
Nie musiałbym marnować tej duszyczki. Ale no te narzędzia to jest coś. Co jeszcze nie mogę robić, kurde? Przygotuj włócznie i wykonaj mocne spiralne natarcie. O! A wleczenie może zrywać prostą zbroję. Ej, to też warto zapamiętać. Jak są ci właśnie, co mnie wkurzali zawsze z tymi siekierkami, bo jeden hit jak dostawali, to im przerywało atak, a jeden hit jak dostawali, to im nie przerywało ataku. No to na nich właśnie to zrywanie zbroi sam raz. A to ten się na mnie ruszył, tak? On sobie tutaj stał wcześniej grzecznie. I widzę, że olał temat i poszedł mnie ubić, co mu się nie udało oczywiście. Raczej chyba nikt nie wątpił w mojego skilla, że go zabiję za pierwszym razem, zresztą obydwóch. Dobra. Chyba. No nie? Tak powiem chyba. Chyba zlutowane. Ewentualnie jeszcze się rozejrzyjmy tutaj z drzewka. Tam się da wejść. Nie. Nie, nie, nie. To była ta, która do mnie gadała, że chce ryżu. No to możemy lecieć. Droga wolna, tak w sumie. Jak się nie da, kurde, łapać zwykłych skałek. Dobra, idziemy dalej. O, mamy duszyczki, fajnie, fajnie. Hops, hops. Przydałby się posążek, bo no właśnie. Bo nam się tykwy pokończyły. I słuchajcie, no jest 25 minut odcinka. Mówię, wiecie sami, że jak się bije tam z bossem, no to często to zajmowało długo, były odcinki po pół godziny czy coś. Ale tak to mówię. Tak to sobie będziemy robić takie chillowe odcinki. Jak jest ten Explore. Zabiliśmy sobie tych ziomeczków. Na luziku. Także widzimy się w następnym odcinku i będziemy kontynuować dokładnie z tej pozycji. Trzymajcie się, ekipa. I na razie.